Siemanko wszystkim, witam serdecznie na kanale Siedlisko Kamilówka. I cóż, jak widać za moimi plecami, zima, zima i po zimie. Trwała trzy tygodnie, przyszła pod koniec listopada, mamy teraz dzisiaj dwunastego, tak? dwunastego grudnia. Niestety odwilż. No ale tak to już jest w przyrodzie, że u niej tam nie ma nic na stałe, ona się cały czas zmienia. A poza tym, jak obserwuję już w ciągu ostatnich kilku lat, klimat i pory roku u nas się przesuwają. Zima i śnieg i mróz względny, bo już było i po minus dziesięć, minus dwanaście, no to jest tak właśnie koniec listopada do połowy grudnia. A potem stety, niestety to już taka zima z deszczami, taka zima z lekkimi przymrozkami, z małą ilością śniegu. No zobaczymy. Ale nie o tym dzisiaj. Słuchajcie, to co tu widać za moimi plecami, te pole minowe, to oczywiście jegomość kret. Kret tak mi porył. Normalnie zniszczył trawę, no ale cóż poradzić. I chciałem to tylko powiedzieć dzisiaj, to nie będzie długi film. Jakie są metody na pozbycie się kreta? Moim zdaniem, niestety muszę was zawieść, ale tych metod skutecznych nie ma. Ja już w swoim życiu kreta próbowałem się pozbyć wszelkimi sposobami. Kładłem do tych dziur i włosy ludzkie, i tam psie. Zalewałem to wodą. Próbowałem nawet jakieś karbidy w proszkach. Stosowałem łapki takie na krety. No ale cóż, ja wam powiem, to jest tylko na chwilę. Na chwilę ten kret może na chwilę się wyniesie. W łapkę nie złapałem nigdy nic, szczerze mówiąc.
Zresztą, jeżeli się tak zainteresujemy troszkę habitatem kreta, no to tych jego korytarzy pod ziemią to jest naprawdę masa. I trafić akurat z tą łapką taką przelotową, która się zamknie, jak on do niej wejdzie, to taka rurka i on się w nią złapie, to jest naprawdę... Oczywiście są filmy, że gdzieś tam ludzie złapią tego kreta. Niemniej jednak jest to moim zdaniem mało prawdopodobne. Sąsiad tutaj na działce obok niedawno postawił takie odstraszacze dźwiękowe. I co? <laughs> No i kret wykopał tę dziurę przy tym odstraszaczu. Tuż przy nim. Nie rusza go to. Krety, jak wiemy bądź nie wiemy, są to zwierzęta, które w sen zimowy nie zapadają. No i one teraz jesienią są bardziej i zimą bardziej aktywne, żerują. Dlaczego teraz, a nie latem? Ano dlatego, że tak jak w przypadku tej mojej działki, ja tu jestem troszkę rzadziej zimą i ten kret ma spokój. Nie hałasuje, nie chodzę, również nie, nie powoduje wibracji tej ziemi, drgań od tego właśnie nawet samego mojego chodzenia. I ten krecik, mając spokój, no, robi to, co robi. Można by powiedzieć, że w sumie no dobrze, bo znaczy, że tutaj w ziemi ma on co jeść. Te wszystkie pędraki wyjada, te wszystkie larwy chrząszczy, chrabąszczy majowych. On to wszystko, no wszystko, dużą część z tego zje. I co? I tak jak mówię, moim zdaniem skutecznych metod na tego kreta nie ma. Moją jedyną radą, ja już przestałem z nim walczyć i moją jedyną radą jest to, że po prostu zapoznajmy się z nim, polubmy go, zaprzyjaźnijmy się z nim. A cóż, no trawa, ja w tym roku się cieszę, że akurat w tym miejscu mi ryje, no bo jak już mi gdzieś tam kopię te dołki tam w ogródku, gdzie mam powiedzmy jakieś warzywa czy, czy inne tego typu rzeczy, truskawki, no to tam już nie jestem zadowolony. Tutaj na trawie, no to co? Pozbieram to, ziemię zbiorę, wywiozę na ogródek i tyle. Do wiosny, przypuszczam, dorobię się jeszcze takiej samej ilości tych kopczyków krecich. I co, no mówię, nie walczę, nie walczę, robiłem to przez lata, próbowałem. Pod... To jest moim zdaniem zbędne wydawanie kasy, tak szczerze mówiąc. Pozbędziecie się go może na chwilę. No ale to jest na chwilę, za chwilę przychodzi, nie wiem, czy następny, czy ten sam. Moim zdaniem nie ma. Także podsumowując, ja bym nie walczył. Nie walczył, no trudno. Jest to poza tym chyba zwierzę pod ochroną, z tego co mi tam wiadomo. Niech on sobie tu jakoś przez tą zimę funkcjonuje. Na wiosnę znowu się gdzieś wyniesie w spokojniejsze miejsca. No i tyle. Jeżeli ktoś oczekiwał, że ja na tym filmie jakieś złote rady mu dam na pozbycie się kreta, no to wiecie co?
Nie wierzcie w te wszystkie tam rady, które są w internetach, tam, że na pewno się kreta pozbędziecie. Jak powiedziałem przed chwilą, na chwilę, na chwilę tak, ale on wróci. Powiem wam, że ziemię na działce to mam naprawdę rewelacyjną. W zasadzie to nie warto kupować mi ziemi takiej ze sklepów, bo to jest bardzo dobra czarna ziemia, luźna. Tu niedaleko z tyłu mam takie tereny podmokłe, także ziemia jest naprawdę idealna. Ja ją z tych kretowisk zbieram, tam ją sobie wyrzucam na kompostownik, czasami gdzieś troszeczkę pod ogórki dokładam. Idealna, nie warto przepłacać w sklepach. I zobaczcie, jakie to są kopce. Normalnie te krety to są wielkości chyba kotów. Serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu. Cześć.